Kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim dzisiejszym czytaniu. Dzisiejsze czytanie jest czytaniem miesięcznym i jest to czytanie na miesiąc sierpień, czyli tak naprawdę sprawdzamy, co się dobrego wydarzy w miesiącu sierpniu, co nas dobrego czeka w sierpniu, jaka będzie energia tutaj ogólna tego miesiąca, na co powinniśmy uważać w tym miesiącu. No i oczywiście rodzina, znajomi, przyjaciele, miłość, praca, finanse, rada oraz przekaz od kryształowego anioła na cały miesiąc. Kochani, jeżeli chodzi o to, co dobrego czeka nas w miesiącu sierpniu, to na pewno pozbędziemy się tutaj jakiegoś ciężaru i odczujemy ulgę, czyli pozbędziemy się czegoś, co tutaj tkwiło na naszych barkach, a czego się pozbyliśmy i teraz możemy tak naprawdę odetchnąć z ulgą, czyli tutaj przychodzi do nas jakaś ulga. Tutaj jest rozpoczęcie jakiejś walki. Ja mam wrażenie, że Wy w tym miesiącu będziecie o coś walczyć, o coś zabiegać, być może walczyć o kogoś albo o coś, albo po prostu będziecie z kimś tutaj walczyć, z kimś będziecie się kłócić. Na co powinniśmy uważać? Ja mam wrażenie, że Wy w tym miesiącu będziecie osłabieni, tutaj wyczerpani, pozbawieni energii. No właśnie, będziecie przemęczeni, Pozbawieni sił, energii, być może nawet chęci do życia. No po prostu będziecie w takim stanie, że nic się Wam nie będzie chciało tutaj robić. No właśnie, ja mam wrażenie, że Wam, że do tej pory byliście nie do końca szczęśliwi, bo tutaj czegoś Wam brakowało do pełni szczęścia i to Wasze szczęście zostanie uzupełnione. Możliwe, że to Wasze szczęście się wypełni tutaj i będziecie w pełni szczęśliwi. U Was zaczęło się dziać, tu coś dziać, tutaj ziarno, które zasialiście, zaczęło przynosić jakieś owoce. Możliwe, że też wasza praca, którą wykonaliście, również zaczęła przynosić jakieś owoce. Ja mam wrażenie, że w waszym życiu pojawi się mężczyzna dojrzały, stabilny, tutaj dużo starszy, starszy, na pewno starszy, bardziej doświadczony, być może nawet mądrzejszy tutaj od Was. Niewątpliwie Wy tutaj zaczniecie, ale możliwe, że już zaczęliście tutaj wchodzić w rolę, przede wszystkim w rolę żony, być może partnerki, w rolę żony, być może partnerki życiowej, jeżeli to będzie związek nieformalny, tutaj w rolę matki, ale też takiej opiekunki, strażniczki domowego ogniska. No właśnie, czyli wy tutaj tutaj razem z tym mężczyzną stworzycie dom, rodzinę i to wy będziecie przede wszystkim opiekować się tą rodziną i się o nią troszczyć. I będziecie stać na straży tutaj być może bezpieczeństwa, ale też dobrobytu tej rodziny. Będziecie też dbać o to, żeby tej rodzinie tutaj pod względem finansowym, materialnym niczego nie zabrakło. Ja mam wrażenie, że wy będziecie szyją waszej rodziny, a wasz mąż, wasz partner będzie jej głową. On będzie zarządzał waszą rodziną, a wy będziecie tutaj wykonawcami jego poleceń. No właśnie, będziecie wykonawcami jego poleceń, ale to mi się wydaje, że to nie będzie taka dominacja, że on będzie tutaj w jakiś sposób nad wami dominował. Nie, wręcz przeciwnie. On będzie jedynie tutaj wymyślał, tworzył jakieś pomysły, a wy będziecie je realizować, może nie tyle polecenia, ale jego pomysły. No właśnie, czyli on będzie praktycznie od myślenia. On będzie myślał i mówił, co macie zrobić, a wy będziecie tutaj realizować jego pomysły, a no właśnie, jego pomysły. Możliwe, że wy w tym związku będziecie wy w tym związku będziecie Realizatorami. No właśnie, wy w tym związku będziecie realizować jego pomysły. No właśnie, czyli tutaj wprowadzać, on będzie myślał, a wy po prostu będziecie tutaj realizować jego pomysły. Ja mam wrażenie, że tu ktoś, jakiś mężczyzna zdejmie z was jakiś ciężar, prawdopodobnie ciężar emocjonalny, tutaj uczuciowy. No właśnie, tutaj uwolni być może was od emocji, które wam ciążą. No właśnie, ten mężczyzna uwolni was od i otworzy wam oczy, tutaj pozwoli wam dostrzec, jakie jesteście piękne, jakie jesteście atrakcyjne. No właśnie, tutaj możliwe, że wy wcześniej nie zauważaliście tego, jakie jesteście piękne, jakie jesteście atrakcyjne i że możecie tutaj podobać się płci przeciwnej. Tutaj jakie jesteście też pociągające, zmysłowe. No właśnie, ten mężczyzna wam to uświadomi, tutaj otworzy wam oczy. O co wy będziecie walczyć? Wy będziecie walczyć tutaj w obronie.
Waszego związku, waszej relacji, która tak naprawdę jest wam przeznaczona. No właśnie, wy tu będziecie walczyć w obronie waszego związku, waszej relacji, która tak naprawdę jest wam przeznaczona. No właśnie, to co mówiłam, wy jesteście wyczerpane, nie macie siły, no właśnie, ale wy tą siłę, to energię czerpiecie od tego swojego mężczyzny. Tak samo jak on tutaj siłę, to siłę, energię, to energię, którą ma w sobie, czerpie od was, tak samo wy tę siłę i energię tutaj czerpiecie od niego. Jeżeli jest tak, że wy jesteście wyczerpani, być może czymś zmęczeni, to ten mężczyzna, czy też naładuje was tutaj energią i siłą, tak samo jak wy tutaj, jeżeli on jest zmęczony i nie ma sił, nie ma energii, to wtedy wy naładujecie go tutaj swoją siłą i energią. Tutaj jest jakaś rozmowa, no właśnie. Ja mam, że dzięki tej rozmowie, dzięki rozmowie z tym mężczyzną, dzięki komunikacji z tym mężczyzną, wy nabieracie tutaj sił i energii do działania. Jeżeli macie taką możliwość i się na przykład spotykacie z tym mężczyzną, to dzięki właśnie spotkaniom z tym mężczyzną, dzięki rozmowom z tym mężczyzną wy nabieracie tutaj sił i energii.
Nowych sił, przede wszystkim nowych sił. No właśnie. Tutaj dalej. To, co mówiłam, wy nie jesteście do końca szczęśliwi, ponieważ tak naprawdę nie jesteście razem. Wam tutaj brakuje do pełni szczęścia siebie nawzajem. I tutaj waszej miłości, która was łączy, tylko że wy z jakiegoś powodu nie możecie tutaj na razie być razem, bo coś stoi między wami, coś nie pozwala tu się wam ze sobą spotkać, tu się wam ze sobą połączyć, dlatego tutaj z tego powodu wy nie jesteście tak w pełni, dlatego z tego powodu wy jesteście tak w pełni nieszczęśliwi. Właśnie. Mam wrażenie, że tutaj to ziarno, które zasialiście, tutaj już wydało owoce, mimo że tutaj pojawiają się jakieś przeszkody zewnętrzne, że są osoby, które wam przeszkadzają tutaj w byciu razem, to to ziarno tutaj miłości, które zostało między wami tutaj zasiane, ono przynosi owoce, które teraz zbieracie. To, co mówiłam, wy zbieracie plony, wy zbieracie owoce. Ja myślę, że wszystko tutaj, to co do tej pory nie było dla Was jasne, tutaj staje się jasne. Jakby tutaj wszystko, co było albo jest między Wami, tutaj się wyjaśnia.
A to, co było ukryte, tutaj wychodzi na zewnątrz, tutaj wychodzi z ukrycia. No właśnie, ja mam wrażenie, że wy mieliście jakieś przeznaczenie, ale wy nie znaliście tego przeznaczenia, ponieważ było ono przed wami ukryte i tak naprawdę dopiero teraz to wasze przeznaczenie wychodzi z ukrycia, wychodzi na zewnątrz. Całkiem możliwe, że wy dowiedzieliście się albo dowiecie się, jakie jest wasze przeznaczenie, kto jest waszym przeznaczeniem i to się stanie chyba niebawem, bo ja mam wrażenie, że to nastąpi bardzo szybko. Może to nastąpić dosłownie za chwilę, dosłownie za moment. No właśnie. Wy poznacie swoje przeznaczenie. No właśnie. Być może poznacie tę osobę, która jest wam przeznaczona. Ten mężczyzna uwolni was od jakiegoś bólu i cierpienia i pozwoli waszemu sercu jakby na nowo tutaj kochać, na nowo tutaj ofiarować komuś swoją miłość, tutaj swoje uczucia. No właśnie, jakby ja możliwe, że ten mężczyzna sprawi, że pokochacie go na nowo. On sprawi, że pokochacie go na nowo. Królowa Pentakli, tak. Wy wejdziecie w rolę tutaj królowej Pentakli, czyli prawdopodobnie w rolę, tutaj mówiłam wcześniej, w rolę matki, żony.
ale też opiekunki, domowego ogniska. Wy też będziecie dbać o to, żeby waszej rodzinie niczego brakowało. Tutaj również pod tym względem materialnym, finansowym. Wy od czegoś odejdziecie. Możliwe, że wejście w tą rolę, nową rolę, o której mówiłam wcześniej, będzie wymagało od Was jakiegoś poświęcenia. Być może od czegoś będziecie musieli tutaj odejść, coś zostawić właśnie dla tej roli. Właśnie będziecie musieli tutaj dokonać jakiegoś wyboru. Jeżeli chodzi o przekaz od kryształowego aniołka, to on mówi, że tak naprawdę wynik, a jeszcze do tego pozytywny wynik tutaj naszego zachowania zależy od naszego pozytywnego zachowania oraz nastawienia. No tak, jeżeli będziemy zachowywać się pozytywnie i będziemy mieli tutaj pozytywne nastawienie, to wynik naszego działania również będzie pozytywny. Kochani, na dzisiaj to już koniec. Dzisiaj żegnam się z Wami i tutaj bardzo serdecznie zapraszam Was na moje kolejne czytanie.